Dzień dobry. <laughs> Dzień dobry. Czwartek, słuchajcie. Dzisiaj jest piękny dzień. Nie pada. <laughs> Także super, słuchajcie. Nie mam planu. Nie mam planu dzisiaj za bardzo, bo wczoraj zrobiliśmy słupki. Dzisiaj chyba zaczniemy murować ścianę z przodu, coś czuję. Tak na bieżąco wymyślamy ten plan, bo też nie wiedzieliśmy, jak ta praca będzie się nam układała. Dopóki stali nie będzie praktycznie, to my nie możemy za dużo zrobić. Bo słupki zrobiliśmy, cała reszta będzie czekała, przygotowana. Posadzki nie możemy wylać, dopóki też w sumie słupków nie ma. Choć to nie jest problem. Posadzkę może i nawet możemy zrobić, tylko ciężko będzie ściągnąć do poziomu, jak tam wszystkie akra stoją, wiecie. Także tak będziemy musieli to planować na bieżąco. Inżynier ma dzisiaj przyjść jeszcze raz. Zobaczyć, czy zrobiliśmy to, co obiecałem. Tam musiałem odsłonić fundament w garażu, w drzwiach garażowych, pokazać, że jest. I co? I mówiłem, że będę zalewał te ściany, więc też mu to pokażemy. Także też będzie cacy. I zamówimy dzisiaj stal, tak na 100%, bo między Sylwestrem a świętami ja z nim miałem kontakt, ale on tylko odebrał ze względu na to, że przedirektowało mu połączenie na telefon komórkowy. Poprosił mnie, abym wysłał mu maila, wysłałem i teraz podjadę może dzisiaj do niego właśnie. Także dzisiaj do niego podjadę i zaraz ustalimy co i jak, bo wymiary się nie zmieniły, a nawet też muszę zapytać się swojego tam gościa, jak te stale się łączą z sobą, czy tam jest plate, czy co, bo nie widziałem tego na rysunku tym ogólnym. Także to jest do ogarnięcia i myślę, że będziemy dzisiaj murować tą ściankę, słuchajcie, tam pod okno. Dlaczego by nie? Dużo tego nie ma, także powinniśmy sobie poradzić. To jest trochę tam cegieł, nie wiem, z metr, półtorej metra. <laughs> Także dzisiaj ta ścianka powinna tam stać. Także życzcie nam powodzenia. <laughs> Ja dawno osobiście sam nie murowałem, także oj, to już będą lata, <laughs> jak ja nie murowałem sam. Ostatni raz to murowałem z pustaka z 5-6 lat temu, nie wiem, co ja tam murowałem już. Zazwyczaj ktoś murował, ja murarki się nie dotykałem. Jak muszę, to muszę, pamiętam ją, ale Ale nie dotykałem. Także taką małą ściankę spokojnie sobie poradzę. Jeżeli chodzi o czas wykonania, to nie wiem, jak to będzie szło. Myślę, że będziemy musieli się powcinać w cegły obok, choć nie musimy, bo to też się zapytam dzisiaj inżyniera, jak on chce, żebyśmy to zrobili. Czy mam zrobić wcięcie, czy mam zrobić na równo, bo może jak wcięcie, no to wtedy tylko pójdzie pas łączony i będzie kłopot z głowy. Także możliwe, że tak to się skończy. I też muszę się zapytać o odnośnie izolacji, jak to zrobić. Czy ma być według nowej regulacji, czy po prostu mamy się trzymać starego budynku? To też ważna rzecz, którą ogarniemy. Co to? A, zielona, a ja stoję. A ja bo ja szybę mam przymgloną i tak sobie gadam do was, słuchajcie. Zaspany jeszcze jestem. Kolejka za mną cała. <laughs> Rafał pierwszy w kolejce, w dupie wszystko. Dobra, zobaczymy się na miejscu. Muszę się obudzić. Ja kawy dzisiaj nie wypiłem. Wstaliśmy bardzo późno. Zdążyłem tylko zrobić kawę mojej żonie i wiesz, i wiecie, i szybko, szybko zaraz do samochodu, także ja potrzebuję jeszcze z 5 minut dla siebie. <laughs> Zobaczymy się za chwilę. Let's go, let's go. Muszę przepuścić pana z cudą. Idę, wiecie co, do polskiego sklepu, po kanapki. Dawno mnie tam nie było. <laughs> Przed Sylwestrem byłem. Jestem głodny, nie zjadłem, nie wypiłem, więc zacznę od małej przerwy i dopiero dojadę do pracy. Let's go, let's go. Hej, mam kanapeczki. Zaraz wam pokażę. <laughs> Słuchajcie, dobra sprawa, bo za 2 funty macie super bułkę, nie? Także raz, że nie jest drogo, dwa, że jest pysznie. Albo odwrotnie. Jest pysznie, świeżo. Wszystko jest na miejscu ukrojone. Słuchajcie, nie ma lipy. Ja pamiętam w Londynie, jak takie miejsce mieliśmy w polskim sklepie. Na zamówienie można było kanapkę zrobić, zobaczcie, jak to wygląda. Pełen wypas. Jest szynka, ser, sałata, papryka. Cześć. Dojechałem. Idziemy zrobić plan. Co i jak. Uff. Myślę, że te cegiełki będziemy musieli powycinać. Że nie będę robił tego na wcięcie, tylko będę robił na płasko. Co to gra? Muzyka, dzień dobry. To jest poranek z Rafałem. Z Adrianem. <laughs> Myślę o tym tutaj, słuchajcie, o tej ścianie, że nie będę jej dawał na płasko, znaczy będę ją dawał właśnie na płasko. Że będziemy musieli wyciąć te połówki, co są tu. Wyciąć je. Będziemy musieli je wyciąć, żeby się złapać, wiesz, tak z fugą równo, nie? I będziemy wstawiać całe.
A.
Rozumiesz? Że złączę się po prostu. Nie?
Zajebiście, no.
Te połówki, które widać, bo one są jakby prawie całe w tamtą stronę, ale z tej strony, nie? Do trzeciej chyba. To jest ostatnia, która musi być wyjęta. Wiesz? Trzeba będzie ładnie grinerem ją naciąć, nie? Żeby nie uszkodzić tej. I ja po prostu zwiążę ścianę, nie? Będzie ładnie. Słuchajcie, taki mocny beton żeśmy zrobili, że można normalnie rozkręcić szalunek. Jest trochę ciepły, ale będzie oddychał lepiej. Nie, nic mu to nie przeszkodzi, rozpaść się już nie rozpadnie. Będzie mógł normalnie wysychać sobie, nie? Ściana konkret, co? <laughs> Jeszcze sobie muszę to nacinać. No. Nie pojadę w ten sposób.
To jedno mogę ci wykuć, już pojedziesz sobie po nim.
Już. Nie wyżej, nie? To samo z tej strony. Chodzi o to, żeby nie poranić tamtych cegieł z boku. To potrzebował... Ktoś dzwonił do mnie, jakieś cegły na próbę, żeby spróbować dobrać coś podobnego do tego z Build Base, czyli wracam tam, gdzie byłem wczoraj. Ale to jest...
Przyszedł ten, bo on był też, coś z nim było nie tak, z tym gościem, coś tam było.
No bo tak, bo to jest taki typ, który przyjdzie i choć będzie wszystko dobrze, to będzie chodził i robił tak.
Tamten co wtedy był, to przyszedł taki w porządku, kurwa, na chillaucie chłopak.
Był inspektor drugi, inny i właśnie o nim gadamy, że to paruwa jest.
Znamy go już.
Nie pozdrawiamy go, znamy go już. On po prostu jest... Ty z nim rozmawiasz o jednym, a on robi tak.
I jeszcze zdjęcia po cichu robił. <laughs> Gadał z tobą i tutaj zdjęcia pyk.
Naprawdę. Tak, tak. I robił zdjęcia, nie? Tak, tak robił, tak. Mówię, co za tajniak. <laughs> Nie, nie, ogólnie zadowolony, ale zauważyłem, że to jest taki typ, który cię słucha, nie? A jego oczy patrzą gdzie indziej.
No, tak, widziałem, no.
Zauważyłeś to? <laughs> To taka menda. Nie pozdrawiamy. Ale jeżeli chodzi o nasz projekt, to tu nie ma nic skomplikowanego, więc jedyne co, to chcę, żebyśmy dorzucili izolację od strony wewnętrznej ściany. <laughs> Ale wiecie, jaka jest to parówa? Bo ogólnie tak, ta posadzka nie ma izolacji, nie? Nie? Według projektu powinna mieć izolację, ale przyszedł inspektor i powiedział, że mamy tego nie kuć, że mamy tylko dolać beton. Tu nic nie trzeba dodatkowego robić, nie? Nie ma co psuć, powiedział. Ja mówię, no dobra, ale tu nie ma izolacji. To co? Ale mówi, tu ten dom, budynek nie straci view value, on do mnie. Mówię, dobra, jak dostanę maila, że się na to zgadzasz, to spoko. <laughs> Słuchaj. I wyobraźcie sobie, że ten drugi był i też powiedział, że z tą izolacją tutaj jest wszystko ok, że mamy tego nie psuć. I tylko poprosił nas o zrobienie trei z tej strony i dorzucenie plasterboarda od strony wewnętrznej tej krótkiej ścianki, żeby było cieplej, żeby U-value się zgadzało. Jaki w ogóle paradoks, nie? Nie chce mi się tego komentować. Nieważne, ja robię tak, jak mi każą, wiecie, bo ja nie chcę sobie też wymyślać. Jak inspektor mówi, że tak mam zrobić, to ja tak robię.
Byś coś wymyślił i tak.
I tak coś wymyślę. I tak coś wymyśliłem już. Także let's go. Dojechaliśmy do Build Base. Musimy znaleźć jakiegoś pana na forklifcie, bo teraz jest tutaj inna reguła. To mnie upomniał przedwczoraj? Wczoraj? Wczoraj. Że tutaj tylko możemy parkować, a tam już nie możemy wjeżdżać, bo tam jest tylko załadunek dla ciężarówek głównie. Chyba że jakiś specjalny request, nie? Także musimy tu czekać. Jutro nas tu nie ma, nie?
Okej.
Także słuchajcie, nie ma cegły tutaj, niestety. Jeszcze Travisa odwiedzimy, jak nie, to będziemy musieli wracać do Gosport. Bo tam mamy taki duży yard, gdzie mają milion rodzajów cegieł, więc akurat może tam znajdziemy. Let's go. Podjechaliśmy do Travisa, to jakaś bieda jest! Co tu się dzieje? Co?
Tego nie.
Takie coś szukam. Zaraz weźmiemy tą. Ta chyba jest blisko. Czekaj, ta będzie blisko, wiesz, kolorem. Co ty na to? Co?
Nie jest podobna ani trochę.
Jest, zobacz, jest bardzo podobna.
No to jakbyś ten gościu teraz przed chwilą tam mówił, że ta jest podobna.
Ale ta jest trochę zakurzona, jakbym ją teraz... Zobacz, jaka ładna jest.
Może być.
Bierzemy, nie? Klient nie zauważy.
Ja? Ładujemy. Okej. Chciałbym się też usprawiedliwić od razu, że dzisiaj miałem wymurować tą ścianę. To jest godzina. Nie, to nowy rok jest, nie ma co się śpieszyć.
Nie murujesz.
Jeszcze mamy dużo czasu w tym roku.
Parę cegieł położyć to.
<laughs> Zobaczymy, jesteśmy w tym już miejscu, w którym mieliśmy dotrzeć od razu. Mamy sampla. Zobaczymy, co nam powie pan w sklepie.
A jest tam kibel w środku?
Gdzieś tam w róg gdzieś.
Tak? Mogę tak?
Na koło. Na koło, tu z tyłu do wana.
Tak?
Otwórz drzwi, na koło walno.
Mogę tak? To wolę iść w róg.
Czekaj, nagram to. Czekaj. Tu się odwróć na tylne koło. Tu.
Nie mogę tu. To ja wolę iść tam w róg sobie.
Tutaj no. Mój syn może, ty też. <laughs> Ale ja pójdę zapłacić, nie? A ty opowiedz naszym widzom bajeczkę. <laughs>
Jaką bajeczkę?
Nie wiem, zaczynasz bajkę tak, za górami, za lasami, nie? Albo za siedmioma górami, ale usiądź tu sobie plecami, tak, nie? <laughs> Tu opowiadaj. Mają podobną cegłę. No nie no, słuchaj, oni wszyscy czekają.
On jest biedny. Weźcie tam pokomentujcie mu, kurwa, że coś z głową ma. Czy coś. Bajki wam żadnej nie opowiem. Na pewno nie dziś. Tyle wam powiem.
<laughs> Zapytałem się Adriana, czy mówił wszystko. <laughs> Nie, nie powiem tego. Jak to mówią, yard od yardu różny, nie? Na jeden to nie możesz wjechać, nie? Bo health and safety, a na drugi musisz i jeszcze musisz sobie sam piach załadować.
No da, na drugi musisz. Łopatą?
<laughs> Łopatą w worki. I teraz, czy ty dostajesz instrukcję?
Naprawdę? Coś sobie jaja ze mnie robisz?
Tak. Nie, nie robię z tobą jaj, no.
Jak?
Normalnie bierzesz worek, łopatę i ładujesz do kurwy nędzy. Teraz właśnie cofam pod piach.
Tak.
No zobaczysz, no. Będziesz pomagał, chłopie.
Nie.
Jeden trzyma worek, drugi ładuje.
Niemożliwe.
To najpierw piasek, dobra? Tylko tak żwawo.
Ja nie będzie ładować worki, czy se jaja robić ze mnie?
No, nie, no tak, no jak, no. On nie bierze, on jeszcze, wiesz, to jeszcze sporo życia przed tobą, Adrian.
Nie wierzę w to.
<laughs> To poszedł po worki, tu jest łopata.
Serio?
No tak. Ale troszeczkę naprawiona jest.
Oi, don't you mess with our shovel. That's a life for that is.
How many? How many you want back? How you doing?
Fill it up until it doesn't come over. <laughs>
Okay. He couldn't believe. <laughs>
Ale jaja. Jaja jak chuj.
Oh dear. Here we go with these.
To się to zrobiło, to się opierdala.
Happy New Year.
Taniej czy coś?
We're not taking that ready bags because he used to everywhere use ready bags. I said no, we need to shovel.
No, no.
No way.
Unfortunately not, not here.
To nie mają co zrobić tutaj.
Okay. But you should have like a dispenser.
Yeah, I know, that's what we all say, yeah.
Will be easier for you.
They don't pay for nothing here.
Idzie ostro.
Super, co? Czy mi się tylko wydaje, czy on po prostu w godzinach pracy gra?
Gra. Gra sobie na PSP.
No PSP, zapierdala.
Jak się schował, ale jak się skitrał za siedzenie.
O, zobaczcie. On tu stoi sobie, normalnie za siedzeniem się schował.
Chyba jak kampi. Wszystko okej? No.
Sprawdza tylko, czy koledzy nie patrzą. Nie ma koledzy. Zajebista prasa tu jest w ogóle, to nie? Nie
I was a bit bored, so I bought a bit of Minecraft on your PS Vita. It does perfectly, so.
<laughs> Not Fortnite?
<laughs>
<laughs>
No, I don't think that'll run on this one, but I've modded it anyway, so I can download whatever game I want.
Okay.
It's got 256 gig of memory in it on the
Nice.
That's where the game normally goes, but I converted it for a memory stick instead.
Nice.
So like, shitloads of games.
Aha, okej. Nice. Have a nice day. Słuchajcie, gościa i strzaił nas, że patrzymy na I on mówi, że converted, kurde, swoją ten PS. Załadował tam grę. <laughs> To jest praca, widzicie. Można <laughs> pracować na jardzie i grać w gry. Można nawet zarabiać, słuchajcie, <laughs> grając w gry. Super, dzisiaj dzień. Mamy podmurować coś, mam nadzieję, że coś się uda, ale mam takie złe wrażenie, że mi tu... Nie, no tu może nie... Nie, no też pada, kurde. Wszystko mokre, no widać, że chlapie. Że będę miał problem, żeby mi się nie rozmyło. Zacznę do tej pierwszej cegły. Może od tego zobaczymy i zobaczymy, jak się pogoda będzie zmieniała. Zaryzykujemy.
Deszczu?
I've been the one to party until the end. Looking for the after party to begin. I'm going down to La La Land. I hope to see you soon in La La Land. I'm going down to La La Land.
To, co kupiłeś, nie? To jest u mnie na aucie. Ta, jak to się nazywa?
A co kupiłem?
Tą membranę, tak?
A, to mamy teraz więcej membrany niż powinniśmy mieć.
Mamy dużo, mamy krótką.
Jedyna zła wiadomość jest taka, że rozpadało się jeszcze bardziej niż chwilę temu. I ja nie wiem, czy jest sens, żebym tu zaczynał, żeby się to nie rozmyło to wszystko, słuchajcie. Musimy sprawdzić pogodę. Jaka jest pogoda za chwilę? Odpal pan pogodynkę z Google'a. A ja zatańczę.
Pogoda Warszawa.
<laughs> Jaka jest pogoda? Nie robimy dzisiaj nic. <laughs> Ej, dzisiaj zostaje nam tylko taniec. <laughs> Dobra, sznureczek mam pozaznaczony wszędzie, na każdej fudze powbijałem, udało mi się gwoździki po jednej i po drugiej stronie. Sznurek mam pierwszy założony, także mieszamy zaprawę, słuchajcie. Piach jest tak mokry, że prawie wody nie trzeba dodawać. Obczajacie? Płyn do murowania praktycznie idzie bezpośrednio do betoniarki, a piach jest tak mokry, że tu wody jeszcze prawie nie dodaliśmy. Prawie mówię, bo praktycznie w ogóle. Bo stwierdziłem, że nie będę nic dolewał, dopóki to się nie przemiesza. A im dłużej się miesza, tym zobaczcie, co się dzieje. Ja też nie mogę mieć nie wiadomo jakiej rzadkiej kupy, nie? Bo nie pomuruję. W ogóle nie wiem, czy pomuruję, bo cały czas leję. A!
Super.
A to co to jest? Wytłumacz mi.
No to jest jakiś śmietnik. Oni po prostu wrzucili, co mieli, chłopie. To jest jakiś śmietnik. To miało być cavity tray, ale no, nigdzie nie połączone, no.
Nie połączone z... No to im chyba zostało.
No. Widzę, to wszystko, nawet Kingspana kawałek żeśmy znaleźli tam. No nieważne, jest co jest. Słuchajcie, ja mam tutaj zaczęte i nie jest źle. Nie jestem takim złym murarzem, muszę wam powiedzieć. Także do DPC mam ustawione i to zostawiam, bo jak widzicie, pogoda jest po prostu nędzna. Jutro tu już nie wrócimy, ponieważ muszę tą łazienkę tam skończyć, chyba że jest tego niedużo. Ale wiecie, jak to jest, niedużo, niedużo, a tu pierdół milion. Nie?
Na piątku się tydzień nie kończy.
Ja w sobotę to ja mam ten. Ja i tak w piątek, słuchajcie, to muszę jechać jeszcze do B&Q.
A ty jutro masz na wycenę.
Kupić podłogę mojej córce.
Tak? Będziesz też robił?
No pokój jej od razu robię. Ja w ogóle wszędzie w całym domu wypierdalam karpety. Ja mam po prostu ich dość.
No nie dziwię się.
Ta ilość włosów psa, odkurzanie, no.
Wiesz, że jak zrobisz sobie wszędzie podłogi, to wtedy będziesz mógł sobie zainwestować w odkurzacz jeżdżący.
Super.
I samoodpalający.
No i on wyśle mi SMS-a któregoś dnia. Wyprowadzam się, albo ten pies się wyprowadza. <laughs> Tyle włosów, ile my mamy przez Alberta, słuchajcie, koszmar. Dobra, tak czy siak. Zostawiam to na chwilę, pofuguję to za jakąś chwilę i pofuguję. Pooczyszczam fugę, ale pogoda jest, jak widzicie, marna, więc nie ma co się rozpędzać, bo wszystko mi popłynie. Więc nie, nie i jeszcze raz nie. Niestety zaprawy mamy trochę za dużo, bo też nie liczyliśmy się z tym, że tak będzie słabo do końca dnia. Położyliśmy sobie dywan, żeby wciągał mi trochę wodę i on w ogóle utrzymywał dłużej, bo tu się bajoro robi, jak widzicie. Życie. Kończmy tą nierówną walkę. Zobaczcie, to wszystko kurwa zaczyna płynąć. To nawet nie można było tego podmurować wyżej, bo to tragedia by tylko była. Więc taką pogodę nie, no way. Jutro niby ma być lepsza pogoda, ale ja już się na jutro umówiłem. Także słabo. Bo tak to byśmy podmurowali. Ale podmurujemy w poniedziałek. W poniedziałek też jest taka wiadomość, słuchajcie, że stal muszę zapłacić, bo ona już jest w drodze. I muszę dokładnie rozmierzyć, gdzie będzie tutaj łączenie na tej stali, nie? Czyli trzeba zmierzyć stąd dotąd, albo stąd dotąd, żeby oni mogli to łączenie na te bolce zrobić we właściwym miejscu. Także to jest takie super ważne. Słupki nam wysychają, zalaliśmy ścianę, tak jak mówiłem, bardzo daleko, także będzie petarda. Tak samo tam. Odsłoniliśmy je, no to sobie oddychają, także mocny beton będzie, konkretny, naprawdę. Włożyliśmy tam pręty jeszcze w ogóle w tą stronę wkładałem, jak zalewałem wszystko, co mieliśmy tak naprawdę, żeby to jeszcze mocniej złapało, także na pewno będzie lepiej niż sama ścianka, bo zaznaczam, że to jest dodatek z mojej strony.
Inżynierowie zatwierdzili to, że to ma stać po prostu na tych dwóch pustakach. Na tej ściance, która... No. Także odpuśćmy sobie już, ale jak chcę, żeby było bezpiecznie, tutaj cały dom jest na tym, więc niech sobie to siedzi porządnie, będzie sztywno, wiecie. Także będzie super. Poza tym co? Sprzątamy, tak jak widzicie. I tyle. I lecimy do domu. Jutro zobaczymy się na miejscu, na łazience. Zobaczymy, jak 2 tygodnie użytkowania zmienia łazienkę. Mam nadzieję, że niedużo.
Jak upierdolili łazienkę.
Powiem ci, to co zobaczyłem wczoraj na tej chacie u Chińczyków, to jest rekord świata, nie?
A ja nie widziałem.
To ja nie chciałem właśnie, bo to nie robi się takich rzeczy, ale to tylko możecie mi uwierzyć.
Nagrałeś coś?
Tam było bardzo, bardzo źle. <laughs> Bardzo źle. Ja wiem, że mają małe dziecko, ale ten facet mógłby coś zrobić w tym domu i posprzątać ten dom, a nie stać przed domem i palić cygarety, nie? No bo tak to wyglądają realia. Dobra, to nie moje życie, ja tylko widziałem, co widziałem, więc opowiedziałem. Żegnam się z wami. Zobaczymy się jutro, moi piękni, wspaniali. Także wam życzę miłego piątku, bo macie dzisiaj piątek, a my piątek mamy jutro, także let's go.